Cześć, e, mówi Ala Milewska, e, Ala od Jazza inaczej. Ja zajmuję się psami od kilkunastu lat e, i będę prowadziła rozmowę z Anią Głażewską z Fundacji dwa plus cztery. Ania opiekuje się azylem w Oleśnicy i opiekuje się właśnie tam psami, pracuje z tymi psami. Już <laughs> też od wielu lat, fundacja działa od dziesięciu lat. No i postanowiłyśmy razem wspólnie nagrać dla Was takie nagranie, taką rozmowę dotyczącą ograniczeń w pracy z psem. Zapraszam na film.
Cześć Ania.
Cześć Alu.
Cześć wszystkim.
Cześć. Dzień dobry wszystkim. Hej. Moja pierwsza rozmowa taka skype'owa, więc y, proszę o y, wyrozumiałość, y, może tak wstępem powiem.
Tak, tak. Będziemy oczywiście wszyscy wyrozumiali. Ania, ale ty jesteś wystarczająco wspaniała do tej roboty, więc myślę, że spokojnie, spokojnie dasz radę. Ja też zresztą postaram się tutaj, mimo że mój pies warczy na coś za oknem, na wyimaginowanego kota teściowej, <laughs> także będziemy mieć różne rozproszenia. Postanowiłyśmy nie nagrywać live'a, tylko po prostu dać sobie przestrzeń do, do eksperymentów na innym polu, więc jest to rozmowa nagrywana offline, mimo że był zapowiadany live, ale myślę, że i tak będziecie mogli pod tym filmem zadawać komentarze, zadawać pytania. I dzisiaj chciałyśmy z Anią poruszyć temat hmm, ograniczeń i ich takiego czasem złego, a czasem dobrego wpływu. I to oczywiście wszystko z powodu no, panującej sytuacji, czyli że wielu z nas teraz musi siedzieć w domu, nie może tam wyjść z psem na jakiś długi spacer, czy, czy jest ograniczona w jakiś inny sposób. No właśnie, powiedz Ania, jak to się w ogóle u Ciebie odbywa?
Cześć, cześć. No, też chciałabym powiedzieć, że ta rozmowa wzięła się stąd, pod względem ograniczeń, że ja pracuję na azylu dla zwierząt, opiekuję się zwierzętami, które tam przebywają. I jakby na co dzień mam do czynienia po prostu z ograniczeniami różnego typu. I na co dzień czasami nie możemy wyjść na długie spacery, albo nie mamy takiej odpowiedniej przestrzeni dla zwierząt, ani dla siebie. I doszłam w pewnym momencie do wniosku, że w każdej sytuacji, przy różnych ograniczeniach, jakkolwiek by ich nie nazwać, możemy zrobić coś, cokolwiek. Nie musimy mieć do dyspozycji specjalistycznego sprzętu, ani naprawdę wielkiej, wielkiej przestrzeni odpowiedniej. Mamy siebie, wiedzę, swoją intuicję i, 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 i wszystko to, o czym, o co możemy, nie wiem, spytać, dopytać, a przede wszystkim mamy psa.
No właśnie, mamy psa. Mamy psa, który jest takim elementem, że tak powiem, plastycznym, który bardzo reaguje również na nas i na nasze emocje. No i teraz wszyscy żyjemy w takim czasie, że, znaczy, no wszyscy żyjemy, ale jakby nie każdy tak sobie to bierze do serca.
Oczywiście.
<laughs> To cudowne, że żyjemy. <laughs> Ale nie każdy sobie tak, wiesz, bierze do serca, nie każdy żyje w takim stresie, w lęku, ale jest wiele takich osób. No i tak naprawdę chciałybyśmy Wam to przekazać, że no, to ma wpływ, tak? Mimo że nie mówicie otwarcie tego, nie wiem, na co dzień, że o Jezu, boję się, że nie wiem, moja rodzina zachoruje, albo stracę pracę, albo nie wiem, cokolwiek się wydarzy, no to te psy nasze to czują. No i Aniu, powiedz, jak ty sobie radzisz w takiej sytuacji, no bo też na co dzień nie jesteś wolna od stresów, mimo jakby przed koronawirusem też na pewno nie byłaś super, wiesz, w idealnym miejscu, w idealnej sytuacji. Jak to ogarnąć? Co, co byś mogła tutaj doradzić tym osobom, które właśnie mają swoje takie ograniczenia lękowe w tej sytuacji?
Ja sobie radzę w ten sposób. Przede wszystkim nie da się zrobić czegokolwiek z psem, nie wiem, wyjść na spacer ze schroniskowym psem albo w ogóle w cudzysłowiu go obsłużyć, kiedy jesteśmy zdenerwowani, napięci i, i tak dalej. Albo jest, nie, nie jesteśmy w stanie wtedy podejść do psa odpowiednio, zaobserwować tego, czego on potrzebuje, a przypominam, że to są psy, które żyją w bardzo stresogennych warunkach i dla nich nasza obserwacja i nasza uważ-, uważność jest kluczową rzeczą. Te psy nie, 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 jakby nie wybaczają na początku błędów naszych.
Mhm.
Ale źle.
No tak, jeszcze nie, nie masz z nimi relacji, nie? Takiej, którą ma prawidłowy, znaczy taki normalny, przeciętny właściciel psa. No właśnie, dzięki tej relacji <clears throat> pewne błędy pies wybacza, a tutaj no masz tak naprawdę, jesteś obcą osobą dla psa, on już pewnie coś tam przeszedł, te skojarzenia są różne, no i rzeczywiście jest mniejszy margines tolerancji. Tak, tak to sobie też wyobrażam.
Pierwszym, tak, wydaje mi się, że jedną z najważniejszych i podstawowych rzeczy jest złapanie swojego tak bardzo powszechnego teraz, ale myślę, że to jest kluczowe, tu i teraz. Trzeba być po prostu uważnym. Nie da się być uważnym, obserwować psa i dopasować swojego zachowania do jego potrzeb i jednocześnie martwić się sytuacją we Włoszech, w Chinach i, i, i w ogóle sytuacją publiczną na świecie. Po prostu nie ma takiej opcji. I pies to po prostu wyczuje. I Widzę, jak to zaczyna działać. Im bardziej ja jestem spokojna, im bardziej ja jestem skupiona na tym psie, tym ten pies na tym bardziej korzysta i jesteśmy w stanie w bardzo krótkim czasie, tak, bo jakby to nie są zwierzęta, które mamy w domu dwadzieścia cztery na dobę, tylko mamy dla nich, dla nich określoną ilość czasu i może to być czasem piętnaście minut, czasem pół godziny, czasem godzina, ale mimo wszystko patrząc na dobowy rytm, to jest bardzo mało dla psa. Więc co możemy zrobić w przeciągu aż tak krótkiego czasu? A jednak, czyli przede wszystkim to jest nasz, nasz spokój. I wtedy możemy wykorzystać całą gamę innych rzeczy. Dać psu przestrzeń, odpowiednio się zachowywać, w odpowiedni sposób podać mu jedzenie, w odpowiedni sposób zobaczyć, czy on potrzebuje akurat, nie wiem, rzeczywiście się bardzo wyciszyć, czy potrzebuje tylko zwolnić tempa, czy potrzebuje jednak chwilkę pobiegać, co zazwyczaj nie jest zabawą. Więc myślę sobie, że to zwolnienie tempa w ogóle może dać różne przemyślenia do opiekunom psów, do tego, czy rzeczywiście ich psy potrzebują aż tak zwanego wybiegania się.
Tak, tak, dużo stymulacji na co dzień, nie? Ja to też od, od razu odeślę do twoich, do, do twoich me-, medytanek, bo, bo Ania nagrywa, nie wiem czy wiecie, jak nie wiecie, to Ania nagrywa medytanki, czyli medytację z psem, albo i bez psa, ale dla was, dla opiekunów psów generalnie są dedykowane.
Nie.
E, oczywiście na grupie e, tutaj e, Cztery łapy na kwadracie one są umieszczane, ale Ania też gdzieś tam wrzuca gdzie indziej. To jest bardzo fajny taki czas, żeby sobie siąść przez te parę minut i się po prostu zresetować. To ja polecam.
Super, dzięki Alu. Tak, to też debiut. Alu, ja bym chciała wrócić właśnie do tego tematu, o którym, y, który poruszyłaś, a propos stymulacji, że tutaj z moich obserwacji właśnie w tych psiaków, które żyją w trudniejszych warunkach, wynika bardzo często, że one nie potrzebują aż takiej dużej stymulacji.
Mhm. Tak.
Część osób jakby traktuje te zwierzęta w boksach, w schroniskach jako zwierzęta, które potrzebują nagle po wypuszczeniu dużo przytulania, dużo wszystkiego. A dobrze, a to pobiegamy, pobawmy się piłką, a to pójdźmy na spacer, a to pogłaszczmy się, a to poskaczmy, a to nie wiem, jeszcze coś, pójdźmy od razu do parku.
Tak. O właśnie, no właśnie, bo to jest to, Ania, co często ja mam wrażenie ludzie robią z takiego naszego ludzkiego punktu widzenia, że ojej, on był taki biedny, on tyle w życiu wycierpiał ten piesek, nie miał domu, a może miał dom bardzo zły i teraz ja, chcąc mu okazać tą miłość, będę mu właśnie fundować same atrakcje, żeby on się wreszcie poczuł kochany, tak? I pewnie z tego też częściowo wynika ta ilość właśnie z tej stymulacji, o której wspominasz, czyli nagle pies w zasadzie z takich dosyć spokojnych warunków sobie w boksie, tak, siedzi, nie wiem, chodzi sobie tam na kilka spacerów w ciągu dnia, ma ten czas na wyciszenie, nagle trafia do świata, w którym jest w centrum uwagi i w centrum wydarzeń I może być mu to ciężko udźwignąć tak naprawdę.
Tak, to może być dla niego, to może być dla niego za dużo. I to fajnie też pokazuje po prostu, te psy pokazują nam, że mm, ta stymulacja powinna być dostosowana mm, bardzo, bardzo indywidualnie, ale rzeczywiście, że najczęściej chcemy dać psom za dużo. I teraz na przykład jesteśmy w domach i jesteśmy cały czas i możemy mieć, tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, że możemy mieć poczucie, że te nasze psy są właśnie takie zaniedbane, że nie wychodzimy z nim, że one nie mają właśnie tego wybiegania, tego szaleństwa.
Mhm.
Może się okazać, że te nasze psy po prostu odpoczną. I dużo się pojawia teraz fajnie w internetach, dużo propozycji, tak, a tutaj węchowych, a jakieś właśnie wyzwania i tak dalej.
Mhm.
To wszystko jest fajne, ale we wszystkim musimy mieć umiar i przede wszystkim mm, zatrzymać się i obserwujmy naszego psa. Myślę, że to jest taki fajny moment, żeby po prostu patrzeć na naszego psa.
Mhm.
Owszem, zas... Aha, teraz u mnie coś się dzieje. A, chyba ogarnął. <laughs> Fajnie, że możemy zrobić z psem, możemy się z psem w domu pobawić, nie wiem, węchowo i tak dalej, ale dopasujmy to wszystko do tego, czego potrzebuje pies.
Mhm.
Po prostu na niego.
No.
Rzeczywiście, częściej się kładzie, czy przy takich zabawach, jakich kiedyś używaliśmy, czy kiedyś coś z nim robili, czy teraz też dobrze się czuje, czy... Dzień dobry.
<laughs>
Co się stało?
O wilku mowa i przyszedł wilk.
Przyszedł wilk. Wszystko dobrze? No właśnie, moje psy też są w tej chwili częściej pod, poddenerwowane. Więcej razy reagują, powiedzmy, na osoby, które przychodzą pod domem.
Mhm.
Częściej są, mniej, mniej odpoczywają i widać to po nich, że są bardziej czujne.
Mhm.
Więcej, więcej takich sygnałów dźwiękowych wyprowadza je z równowagi. Na przykład, nie wiem, kiedyś szczeknęły, nie wiem, raz czy dwa, a teraz szczekają dużo, dużo częściej, więc to też pokazuje, że, że nasze nastroje jednak mają na to wpływ.
Tak, o, jeszcze bardzo fajnie, że to wspominasz o tym, Ania, bo ja też mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, kiedy, wiesz, kiedy cała rodzina jest w domu, no bo teraz generalnie tak jest, że wszyscy siedzą w domu, jak ktoś ma dzieci, to te dzieci nie chodzą do szkoły, nie chodzą do przedszkoli i są w domu.
Tak mi się wydaje.
I dla psa, który wcześniej doświadczał tego, że powiedzmy przez większość dnia ten dom był pusty, bądź taki częściowo pusty, teraz sama obecność nawet wszystkich osób może wpływać na niego stresująco. No bo jakby dla niego to jest ruch, coś się dzieje, ktoś tam chodzi, ktoś tu płacze, ktoś tu krzyczy, ktoś narzeka, wiesz, no <laughs> jak ktoś ma dzieci, to wie, wie o czym mówię.
Co ty mówisz, tak?
<laughs> No, dlatego jakby już nawet, nawet ja bym się zastanawiała, czy dużo mu tych atrakcji fundować, bo on tak naprawdę te atrakcje ma, tylko niekoniecznie my to traktujemy w ten sposób, nie? Że, że to już jakoś go tam angażuje psychicznie i to go dosyć męczy też, żeby stawiać czoła takiej, no z naszego punktu codzie- widzenia codzienności, a dla tego psa to jest coś w sumie nowego, nietypowa jest to sytuacja.
Właśnie, co myślisz, Alu, o tym? Czy myślisz, że, y, taka sytuacja, że po prostu nawet nic nie chcąc od naszych psów, czy ta sytuacja, że jesteśmy w domach i cały czas coś się dzieje, to to już może, y, mieć jakieś konsekwencje później dla nich, takich, dla takich psów, które no, nie miały wcześniej jakichś, y, kłopotów, problemów z zachowaniem czy z emocjami?
Mm. A czy pytasz o problemy separacyjne konkretnie, czy, czy jakieś inne jeszcze?
Tylko. Nie tylko, ale tak w ogóle. Czy na przykład może się zdarzyć tak, że, y, to, że te psy są właśnie częściej, mm, część, że wszyscy są w ogóle w domu, y, czy może być tak, że i w ogóle cały rytm został zachwiany, y, ich dnia.
Mhm.
I czy może być tak, że na przykład pies, który, nie wiem, no nie miał jakichś, y, mm, kłopotów specjalnie, czy może je mieć nie tylko z, z lękiem separacyjnym, ale może, y, swego rodzaju pobudzeniem, albo że właśnie przez to, że nie, mniej odpoczywa, y, może wywołać.
Mhm. No, ja myślę, Aniu, że to, że to ma bardzo duże znaczenie i to może mieć wpływ, zwłaszcza jeśli domownicy um, poświęcają psu dużo, dużo uwagi, nie? Czyli tak, no jak powiedzmy by to było tak, że jakby staramy się y, trochę tego psa jakby pokazywać mu, no, że no dobra, jesteśmy w domu, ale to znowu nie oznacza, że teraz się będziemy ciągle bawić, głaskać, mówić i tak dalej i on tak troszeczkę jest razem, a jednak osobno, to myślę, że na pewno troszeczkę mniej będzie to miało konsekwencje, niż do, do, do tego jeszcze dołożymy taką aktywną właśnie uwagę, że każdy domownik przyjdzie i pogłaszcze, każdy coś powie, każdy rzuci tą piłeczkę, każdy zrobi <laughs> sesję nosework i to po prostu się może zrobić tak, że on będzie miał takie wesołe miasteczko cały czas. Ale nawet właśnie nie robiąc nic, na pewno to zachwianie rytmu dla bardziej wrażliwych psów będzie miało ogromne znaczenie. Ym, zwłaszcza dla, dla jakichś takich piesków pobudliwych, czy z tendencją do takiej pobudliwości, e, no to tak jak mówisz, one mogą mniej spać, no bo przecież ktoś chodzi, tak? To warto po-, pójść za nim i zobaczyć, co on tam będzie robił. E, a jak wiemy, deprywacja snu ma duży wpływ na funkcjonowanie na co dzień.
Mm.
No pewnie, ja myślę, że trzeba będzie dla takich psów tak sporo czasu na rozbieg.
Właśnie to.
Ja myślę, że jeśli ta kwarantanna potrwa miesiąc, to one pod koniec tego miesiąca mogą zacząć się przyzwyczajać do tego rytmu dopiero.
Aha, okej. Czyli dopiero się zaczną przyzwyczajać do nowego rytmu i z-, rytm znowu im się zmieni.
Prawdopodobnie. O ile nie przedłuży się kwarantanna.
Mhm.
<laughs>
No, musimy sobie jakoś poradzić. Zresztą myślę, że fajnie też, że powiedziałaś o tym, że pies potrzebuje aż tyle czasu na to, żeby przyzwyczaić się do jakiegoś rytmu. Bo to jest bardzo, bardzo istotne, że jakby w tym czasie, kiedy zmienia się rytm i dla nas jakby wydaje się, że już zaczęliśmy ogarniać, tak, po tych kilku dniach sytuację, to jeszcze jest dosyć trudne i myślę, że warto tak jak dla siebie i wobec swoich przyjaciół, rodziny, mówimy dobrze, bądźmy wyrozumiali, jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji.
Mhm.
Myślę, że dla naszych psów sama ta intencja i sama ta, to, że dla nich też możemy być wyrozumiali, a tak naprawdę powinniśmy, zdając sobie sprawę, że one też muszą po prostu no, zmienić sposób odbioru tego, co, co się w tej chwili w ich życiu dzieje.
Mhm.
I to jest bardzo istotne. Wyrozumiałość dla nich i dla nas.
Tak. Tak, tak. No, to, to na pewno, no właśnie, bo tak myślę, że jak już sobie to uświadomimy, że to tak działa, że te psy są tak naprawdę podenerwowane no samym faktem właśnie, że są jakieś zmiany, no to to już dużo nam rozjaśnia, nie? Że ten pies może trochę się inaczej właśnie zacząć zachowywać czy, czy coś. Um, chociaż ja myślę, że mimo wszystko um, może być, tak jak już trochę wspominałyśmy o tym, może być trochę więcej korzyści paradoksalnie z tego, że pies nie ma aż tylu aktywności, które byśmy mu fundowali normalnie, wliczając to te najbardziej pobudzające, bo zobacz, mało kto tak zupełnie świadomie, no bo tak naprawdę nie ma tej świadomości takiej jeszcze rozbuchanej w społeczeństwie, wybiera dla psa odpowiednie aktywności. Często jest tak, że staramy się, wiesz, aha, no to wybiegać, no to psy inne, no to piłka, no to bieganie przy rowerze, no to bieganie, wiesz, jogging, no to jak to nie, no to może nie wiem, pływanie, jak mam gdzieś zbiornik wodny, a jak się nie uda, no to wiesz, na ogrodzie jeszcze tą piłkę porzucam, czy gdzieś tam w domu nawet, nie? I ja myślę, że te aktywności w większości nie są dobrze dobrane, czyli teraz paradoksalnie ucinając większość spacerów i na przykład angażując się w wyzwania nosework, czy jakieś tam inne, wiesz, do it yourself, zabawki węchowe, coś tam, paradoksalnie będziemy musieli i zrobimy to tak z automatu, że będziemy te takie prawidłowe aktywności psu fundować, wyłączając tą resztę. No bo ty nie możesz, Ania, z psami azylowymi brać ich i zasuwać dziennie ileś tam set kilometrów, nie?
Tak.
Tak naprawdę.
Dokładnie. A powiem Ci jeszcze coś, że z ostatnich moich obserwacji wynika taka dziwna rzecz, że na przykład z psem, który wydawałoby się, że właśnie potrzebuje się wybiegać, tak, bo jakby, nie wiem, skacze po boksie, widać, że potrze- no, potrzebuje ruchu, bo jest młody i tak dalej, Im bardziej ja zwolniłam, bo zatrzymanie się jest dla niego za trudne, za duża jest jakby różnica.
Mhm.
Ale im bardziej ja zwolniłam, uspokoiłam się, robię wszystko wolno, powoli, wcale nie oczekuję tego, nie rzucam piłek, nie, mało tego, czasem nawet nie mam takiej opcji, żeby wyjść na spacer, tylko pies po prostu biega luźno po, po terenie naszego ośrodka i ta aktywność w zupełności mu wystarcza.
Mhm.
Wystarczy, żeby trochę powęszył. Kiedyś Marita pokazała, że w przeciągu trzech, czterech, pięciu minut, przekierowując psa na to, żeby coś powęszył, można psa uspokoić. To było dla mnie niesamowite, bo ja pierwszy raz widziałam to w takim wydaniu z psem bardzo trudnym, takim bardzo pobudzonym, nie umiejącym złapać kontaktu z człowiekiem, gdzie człowiek był dla niego bardzo trudny.
Tak. Mhm.
Wystarczyło pięć minut.
Tak.
Pięć minut, kiedy ten pies po prostu zupełnie zmienił postawę ciała, widać było, że jest rozluźniony, ogon chodził inaczej i w innej pozycji trzymał głowę i to było niesamowite, więc rzeczywiście jest taka szansa, że po prostu zwalniając rytm i nie chcąc nic od tego psa, te nasze psy po prostu skorzystają. Może warto popatrzeć też na to w ten sposób, że kwarantanna to nie są tylko te negatywne rzeczy, ale możemy sobie, korzystając właśnie z tego, że mamy więcej czasu, popatrzeć na te nasze psy, zobaczyć, czego one tak naprawdę potrzebują i a nawet jeśli ktoś nie wierzy nam na słowo, to może po prostu niech ktoś sprawdzi, jak to, jak to jest.
Tak. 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 Sprawdź, masz na to, na to jeszcze dwa tygodnie oficjalnie, ale yy, jak nas słuchasz, to, to sprawdź, zobacz.
Ale
Ja, Aniu, powiem Ci też od siebie i Wam tutaj słuchającym, że, yy, bo myśmy się przeprowadzili na wieś teraz na czas kwarantanny do teściów moich.
A?
E, no, między innymi po to, żeby mieć trochę łatwiej z psem, z kotem, z dzieckiem i tak dalej. No i okazało się, bo ja, wiesz, miałam w planie po prostu długie spacery po bezludnych łąkach, tak? No tutaj naprawdę jest bardzo mało ludzi, to jest odludzie totalne. No i już czwartego <laughs> dnia, jak tu byliśmy, mój pies sobie po prostu stłukł staw. Zrobił to zupełnie przypadkiem, staw skokowy, prawie mu się rozwaliła torebka stawowa, w związku z czym ma unieruchomioną nóżkę na dwa tygodnie. No i wiesz, jakby nic z tych moich planów, długich spacerów, bo pies ma wychodzić tylko na siku, ostatecznie na kupę, tak? Nie więcej, nie dalej, no bo też znowu, żeby nie obciążyć drugiej nogi.
No i powiem Wam, że Cliff śpi o wiele, wiele więcej, jest o wiele, wiele spokojniejszy, szybciej przestaje szczekać, jak się na coś tam zaszczeka, niż jak robiliśmy, wiesz, te co parę dni takie piesze, długie przebieżki. Mimo że ja już od dawna go staram się nie bodźcować jakoś specjalnie, tak? No bo sama doradzam też ludziom, żeby tych psów tam nie, nie wybiegiwali tak maniakalnie. Ale no wiesz co, Ania, ja jestem pod wrażeniem po prostu, że i to mi się potwierdza już drugi raz, bo kiedyś też całkiem niedawno miał problem, że sobie przetarł poduszkę łapki i musiał nosić taki bucik. No i też w tym buciku tam chyba z trzy tygodnie spędził, bo to mu się tam w pierwszy to rozdrapał, potem jeszcze rozlizał, potem coś tam mu tam wlazło i generalnie był no taki kiszka trochę. I też był wtedy spokojniejszy. <laughs> Więc no popatrzcie sobie na to z tej perspektywy. Oczywiście <clears throat> teraz dostaję dużo więcej gryzaków, żuje sobie więcej, tak, więc sobie też obniża ten poziom stresu. No i właśnie robimy na tych spacerach, jak już coś robimy, no spacerach to brzmi bardzo szumnie i dumnie, bo to jest pięć minut dosłownie, wiesz, za drzwi, nie? To mu rzucam smaczki w trawę i to jest jedyna aktywność, raz dziennie, koniec. Wracamy do domu, pies leży. I też nie może chodzić, tak, no bo nie może za bardzo nawet po pokoju zasuwać, więc jest proszony, żeby się położyć, ale on nawet już przestał tak wstawać jakoś super. Po prostu sobie śpi snem bardzo głębokim i no, to jest taki, wiesz, ćwik zabity, nie?
To jest dobra obserwacja. Mhm. Wiesz co, jeszcze przyszło mi coś takiego do głowy, mm, a propos tego, że wszyscy jesteśmy w domu, e, tego przebodźcowania, e, że nasze psy w tej chwili, e, mogą być też przebodźcowane dotykiem, bo zazwyczaj jakby, e, mm, no głaszczemy go oczywiście, e, ileś tam czasu dziennie, przytulamy się z nim, czy, e, no, każdy ma różne, e, różne sposoby kontaktu, e, z psem, ale teraz jesteśmy, no powiedzmy, całym, całymi dniami w domu, większość z nas, i, y, część naszych psów, y, tak mi się wydaje, że po prostu może czuć przesyt.
Mm, tak. Na pewno.
Tego, zwłaszcza, że większość psów tak naprawdę no, ma jakieś tam napięcia, ym, no, niezaobserwowane przez swoich opiekunów. Ym, to nie wynika jakby no, z, z jakichś złych intencji, złych chęci, tylko po prostu no, nie wiedzą o tym, że po prostu pies, y, mm, może takie napięcia mieć.
Mhm. Nieświadomość, oczywiście.
Mm, I dotykanie go jakby po prostu w nieodpowiedni sposób, e, w tak, e, dużym natężeniu, mm, też może, e, m, powodować jakiś tam dyskomfort, czy jakiś stres, czy, czy jakieś inne po prostu, e, zmiany w zachowaniu i, i w ogóle w jego równowadze emocjonalnej.
Mhm.
Tak mi przyszło teraz do głowy.
No.
Wydaje mi się, że po prostu ma to, e, ma to też sens.
Tak, tak, wiesz co, ja bym tutaj zaapelowała do wszystkich młodych mam, których dzieci mają tak zwaną mamozę, bo ja tego doświadczyłam i też czytałam jakby wypowiedzi wielu, wielu dziewczyn z, tam na takiej grupie mamowej, że one po prostu po całym dniu wiszenia dziecka na nich, na dotyk jakiejkolwiek innej osoby po prostu reagowały na zasadzie Zostaw mnie! Tak? Czy to był mąż, który wrócił z pracy i chciał się po prostu przytulić, czy to było drugie starsze dziecko? Po prostu jakby właśnie to było to, o czym mówisz, że one były tak wydotykane, tak wy... I ja też przez swego czasu, tak, że ja po prostu miałam dosyć tego dotyku i on już w ogóle nie był przyjemny i nasze psy mogą mieć podobnie.
Mhm.
Zwłaszcza jeśli właśnie, no teraz są dzieci w domu, więc każde dziecko chce pogłaskać tego psa, teraz każdy chce, wiesz, jakiś tam kontakt z nim nawiązać, no bo to zwierzę jest gdzieś tam sobie chodzi, przewija się, nie? To jest też ważne, że to poruszyłaś, super.
Mhm.
Super mi się to też spina.
No, spina się. I jeszcze mi przy <laughs> okazji przyszło do głowy, e, dotyk i dźwięki. Wiele osób ma, e, odczuwa jakiś dyskomfort, jeśli chodzi o, e, o dźwięki różnego typu.
Mm.
To, to mogą być też takie dźwięki, no, normalnej użyteczności, <laughs> że tak powiem, domowej, nie wiem, sztućce, szklanki, kubki i tak dalej, e, mikrofala, ekspres do kawy, pralka i tak dalej.
Tak. Tak.
Co jakby, e, zazwyczaj, e, tak, zazwyczaj ma to jakiś rytm, tak, że przez jakiś tam okres czasu, mm, pewnych rzeczy się po prostu nie używa i jest jakaś, y, y, jakiś okres, y, ciszy do odpoczynku, a teraz rzeczywiście wszystko jest, y, mm, no wszystko jest nie wiadomo o jakiej porze, bo to, y, my sami też nie mamy jakiegoś takiego rytmu, mm, no bo to ten rytm.
Wszystko brzęczy w jakiś sposób, nie? Mhm. Tak. A tu sobie zrobię babeczki, bo mam czas wreszcie, nie? A tu coś tam.
Tak, tak, tak. Myślę, że, y, że to też fajnie wziąć, y, pod uwagę i wszystko jakby, y, mm, y, wszystko zmierza do, y, tego jednego słowa.
Mhm.
Wyrozumiałość dla siebie i dla, y, i dla nich.
Tak, i spowolnienie, czyli właśnie nie nakładanie też na siebie takiej dużej presji, że o, teraz siedzę w domu, kurde, nie mogę się lenić, nie mogę, wiesz, leżeć brzuchem do góry, tylko ja muszę coś robić, no bo przecież muszę być, wiesz, produktywna, a mój pies to tym bardziej.
Kurczę.
Więc my myślę, że się zgadzamy w tej kwestii, zdecydowanie nie jesteśmy zwolenniczkami tego typu podejścia. I chyba właśnie w tej naszej sytuacji, w której wszyscy teraz jesteśmy, to mniej będzie znaczyło więcej.
Myślę, że to jest bardzo dobre podsumowanie. Mniej znaczy więcej.
Mhm. Dokładnie. Także ja bym na tym skończyła nasze, po, pogadankę naszą, chyba że masz coś, Ania, jeszcze tam do dodania.
Myślę, że chyba w tej chwili nie, pewnie się pojawi za jakąś chwilę, więc za jakiś czas może nagramy coś nowego.
Oczywiście, że tak, jak najbardziej.
<laughs> Tak, jak się rozkręci.
Tak, także <clears throat> jestem ciekawa i, i ty, Aniu, pewnie też, jak nasi słuchacze będą tutaj mieli refleksje, bo już pewnie też jakieś mają po, po, po kwarantannowe czy w trakcie. E, oczywiście wszystko piszcie, komentujcie. No i jak Wam się podoba, to będziemy też działać sobie dalej. <laughs>
Właśnie, piszcie, piszcie i opowiadajcie i myśl, y, dzielcie się komentar- w komentarzach, y, co myślicie o tym, co powiedziałyśmy, ale może też macie jakieś inne przemyślenia, które, albo jakieś pytania czy niepokoje. Y, chętnie o tym porozmawiamy i, i podzielimy się też z wami.
Dokładnie. No to cześć, dziękujemy za uwagę, pa!
Cześć.